Witam ponownie. Bardzo króciutki wieczorny film. Mamy w pół do ósmej wieczorem, 18 sierpnia. Nie mogłem się oprzeć dzisiaj. W sklepiku przy kasie była taka papryczka i jak czysty maniak musiałem się w nią zaopatrzyć. No i wsadziłem tu w to miejsce po ogórkach. A kuzyn mi też dał seler, który też tutaj wsadziłem i się ładnie przyjął. No był oklapnięty, a na wieczór widzę, że się postawił do pionu. No także cały czas się coś dzieje. Nałóg warzywnictwa tak właśnie działa na wielu ludzi. Jutro będzie wielkie porządkowanie, czyszczenie, zamiatanie i także film o moich arbuzach. Tutaj taki nieszczęsny arbuzik wisi. Roślinka zagłuszona przez ogórki, ale takiego malutkiego wyhodowała. Mniej więcej tak to wygląda do dłoni. Taki duży grejpfrut i sygnał po tym badylku zakręconym, wyschnięty całkowicie. To znaczy, że arbuzik jest gotowy. Jutro będziemy nagrywać krojenie arbuza. I to by na tyle było. Do zobaczenia.